W niedzielne deszczowe przedpołudnie po raz szósty rozpoczął się piknik w szkole podstawowej numer dziesięć. Pomimo złej pogody to był strzał w dziesiątkę. Najpierw do pokonania był deszcz. Potem trzeba było mocno wyostrzyć wzrok. Przez las parasolek ledwo można było dostrzec gościa honorowego, czyli prezydenta. Najważniejsze jednak, że widać było prezent. Przeznaczony na licytację tort. Mocno urzędowy kawał dobrego ciasta poszedł pod młotek. Wszystko w dobrej sprawie.
Ale jeżeli zbierzemy się wszyscy razem, to wtedy mamy siłę. Mamy siłę tą do jakiegokolwiek działania i zawsze co roku mamy jeden cel, na który przeznaczamy środki. W roku bieżącym głównym celem i jedynym celem, na który zbieramy fundusze, jest to doposażenie, wymiana ławek szkolnych.
No, piknik to jest taka impreza, y, która, y, której ideą jest integrowanie y, ludzi wokół szkoły. Ludzi, czyli uczniów, ich rodziców, ich rodzin w ogóle, całej społeczności tej dzielnicy Tarnobrzega.
Piknik w szkole podstawowej numer dziesięć to także pretekst, by zjeść jabłko na złość Putinowi i na korzyść własnemu zdrowiu. W ogóle okazji do zakosztowania w zdrowych produktach było więcej. Nie mogło zabraknąć domowych wypieków. Ciasta miały osłodzić kiepską pogodę i poprawić ogólne samopoczucie. Samą słodyczą człowiek nie żyje, więc silnym punktem były kulinarne przysmaki. Coś na ciepło, co kusi i przyciąga, zwłaszcza w leniwe niedzielne południe.
Rada Rodziców jest tym głównym organizatorem i ta inicjatywa właśnie ze strony rodziców, osób, które tak naprawdę mogłyby, mogłyby yy, nic nie robić tak naprawdę, prawda? A ludzie chcą i mają ochotę, bo integrują się z tą szkołą, pragną jej dobra, bo wiedzą, że jak szkoła będzie, będzie zasobna, będzie szanowana i będzie miała swój prestiż, to również ich przełoży się to na edukację ich dzieci. I to, że właśnie państwo rodzice rozumieją ten, ten wymiar swojego działania, jest też wielką wartością.
Szkoła jest zgrana i rodzice, jeżeli tylko wiedzą, że cokolwiek mogą zrobić, to naprawdę chętnie się udzielają. Zebrania rad też wyglądają tak, jak wyglądają, że możemy przyjść, powiedzieć, rzucić jakikolwiek pomysł i zaraz jest podchwytywany. Głów do myślenia, do organizacji nie brakuje, zarówno wśród rodziców, jak i wśród nauczycieli. Naprawdę ogromny szacunek dla wszystkich.
Flagową wartością S P dziesięć jest właśnie bezcenna współpraca całej społeczności szkolnej. Głównym organizatorem pikniku była Rada Rodziców, ale ta z kolei nie wyobraża sobie imprezy bez udziału nauczycieli i dzieci. I tak udało się połączyć wszystkie ogniwa, z których najmocniejszym byli uczniowie.
I właśnie po raz pierwszy w tym roku do tej organizacji włączyli się uczniowie. Byli odpowiedzialni za rozpowszechnienie informacji na temat pikniku, na, za zrobienie plakatów i przy każdym stoisku praktycznie jest jakiś uczeń. Oprócz dzieciaków, które występują teraz na scenie.
Akurat to szkoła podstawowa numer dziesięć właśnie jest instytucją, która jednoczy wokół jednej sprawy wszystkich, niezależnie od wieku, sprawowanej funkcji i zawodu. No tak, ale z przyjemności spędzania wolnego czasu razem korzysta potem każdy.